Bardzo popularna maszyna, pomimo swojego wieku. Wszyscy raczej są zadowoleni z tego motocykla. Czytający gdzieś tam komentarze i opinie, wszyscy piszą o nim bardzo ciepło, nie? Że nie wygląda za dobrze, nie jeździ, nie hamuje, tamta kanapa jest taka, ale mimo wszystko jest to fajny motocykl. Także dzisiaj za uprzejmością właściciela, czyli Jonasza, Suzuki GS 500E z 1990 roku. Ten motocykl jest rok starszy ode mnie. Ja w tym roku skończyłem 30, a ten motocykl już ma 31 lat. Osoby szukające motocykla zaraz po zdaniu prawka bardzo często zwracają uwagę właśnie na Suzuki GS 500. Wynika to z jednego prostego powodu. Ten motocykl jest tani. Producent, tworząc tą maszynę w latach 90. zakładał, że to będzie maszyna łatwa i też tania w utrzymaniu i będzie dla osób początkujących. Masę części zarówno oryginalnych, jak i nieoryginalnych mamy dostępne od ręki. I jest to motocykl dedykowany dla osób zaczynających swoją przygodę z motocyklem. Tutaj mamy silnik o pojemności niecałych 500 cm3, rzędową dwójeczkę, na gaźnikach, bez wskaźnika paliwa, bo tutaj tego nie ma, bez wskaźnika zrzuconego biegu. <laughs> Ten motocykl jest uroczo archaiczny i mi się to też objawiło dzisiaj, bo pierwszy kilometr zrobiłem bez świateł. Po prostu wsiadłem na ten motocykl, odpaliłem go i jedziemy. I Kamil do mnie macha, coś mi pokazuje rękami, ja patrzę po konsoli, nie wiem, o co chodzi.
Światła!
Aha, światła tu było trzeba uruchomić. Możemy się zdziwić brakiem tych niektórych elementów, których w Elce mieliśmy i na takim motocyklu się uczyliśmy jeździć i nagle kupujemy swój motocykl i w tym motocyklu wszystkiego brakuje.
Jest super.
Możesz nagrać jakieś przemyślenia, ta kamerka idzie, a ja muszę
No ale to jest w ogóle na 4K się nagrywa, nie?
Nie no, to zajebiście.
Jakieś przemyślenia. No motocykl, który ktoś kupując nie spodziewa się po nim zbyt, zbyt wiele. Nie sądzę, żeby ktoś kiedykolwiek powiedział, moim marzeniem jest mieć Suzuki GS 500. Zresztą właściciel też tak mówi, że nie spodziewał się po nim zbyt wiele, ale Ujdzie. Motocykl przeszedł parę zmian. Patrząc na jego wygląd, można się domyśleć, że niestety, ale w Automobil Klubie by uznali, że przeróbek jest zbyt wiele. Zaczynając od koloru tego motocykla. Nie jest to oryginalny lakier. Plastiki bak przemalowane, ale tu właściciel mówi, że jest to z oryginalnej palety Suzuki. Druga duża przeróbka, która na pewno się rzuca w oczy, to Yoshimura. Gdzieś tam jak się odpuści gaz, to ładnie strzela. Jest taki efekt. Jest oryginalna, Jonasz?
Tak.
O dziwo dosyć ładnie brzmi. Chociaż ja sam się zastanawiałem, Yoshimura w ogóle z amerykańską marką? Kolejna rzecz, która nie jest oryginalna, to są kierunkowskazy. W tamtych latach ogólnie Suzuki dawało bardzo duże kierunkowskazy, bo to jeszcze ten poprzedni właściciel takie wrzucił. Moim zdaniem no, ani nie są za ładne, ani też dobrze widoczne. Kierownica została podwyższona przede wszystkim. To już przy tej kierownicy z wygodą bywa różnie, a przy jeszcze niższej myślę, że to już by była tragedia. Jest to nie tylko moje zdanie, właściciel twierdzi podobnie. Lusterka są oryginalne. Może nie wyglądają jakoś fenomenalnie, ale bardzo dobrze w nich wszystko widać. Nie ma się tutaj ogólnie co skupiać przy tym motocyklu, jeśli chodzi o wygląd. Ujdzie. No Daniel tak kiedyś, że koleś do niego mówi o GS-ie i miał na myśli 1200, a Daniel myślał, że koleś gada o 500 i dopiero chyba pod koniec rozmowy się kapnął. <laughs> I on nawet mu odpowiadał na jakieś, wiesz, pytania odnośnie tego motocykla i tak dalej, nie? A potem, że aha, to by chodziło o Suzuki, nie? Reanimujemy szefiata do nagrań. Dobra.
O.
Nie, wydaje się, że są w miarę sztywne.
Kiedyś miałem wrażenie, że było lepiej, ale no nic, no.
Od wczoraj się trochę stresowałem. W sumie przy każdych nagraniach człowiek ma trochę stresu, bo chce wypaść jak najlepiej, chce przekazać jak najwięcej informacji. Przy tym motocyklu też miałem stres. Jak przyjechał Jonasz, jak zobaczyłem tą maszynę, to pierwszy rzut oka miałem właśnie takie, mówię, dużo przeróbek, miejmy nadzieję, że ten motocykl dobrze jeździ. Ale jak zacząłem rozmawiać z Jonaszem, z właścicielem, Jonasz mówi, że na samym początku jak go kupił, to motocykl latał. A potem co zrobiłeś?
Potem cały był rozkręcony, tak, w drobny mak całkowicie, bo no, malowałem go, dlatego był rozkręcony. I skręcając go z powrotem z tatą, mam wrażenie, że go lepiej skręciliśmy niż był.
Lepiej niż fabrycznie. <laughs>
Może, <laughs> nie wiem, no i wydaje mi się, że teraz jest dużo lepiej, zresztą sam czułeś, nie?
No. Nie, naprawdę tam
A też dużo osób się skarży właśnie na drgania.
mechanicznie jest bez zarzutów. Jego tata ma warsztat, więc on sam też się mechaniką zajmuje. Też przy tym motocyklu gdzieś tam grzebiesz. Wsiadłem na ten motocykl, odpaliłem go, usłyszałem brzmienie tego silnika.
Zacząłem się zastanawiać, to co wszyscy się zastanawiają podczas pierwszego uruchomienia, czy tam się coś popsuło, trochę brzmi, jakby do silnika wrzucić garść śrubek. Zaczął wkręcać się na obroty, usłyszałem brzmienie tej oryginalnej Yoshimury i już było wszystko ok.
A, jedzie.
Kurczę, on jedzie. I to fajnie jedzie. Jeśli chodzi o wkręcanie się na obroty, to on już zaczyna tak jechać pomiędzy 3 a 4 tysiące, a w okolicach 6-7 czujemy, żeby tą pełną moc. Na trójce możemy się rozpędzić do około 110-120 km na godzinę. Rzucamy czwórkę, motocykl idzie dalej, piątkę, motocykl idzie dalej, cały czas się rozpędzamy. I potem rzucamy szóstkę, bo mamy tu szósty bieg. Też ciekawostka. Obroty troszkę nam spadają i po prostu jedziemy tym motocyklem dalej. Ale jeśli chodzi o dłuższą trasę, ja osobiście na tym motocyklu nie pojechałbym dalej niż 50, może 100 km wokół komina. Po prostu dłuższa jazda tym motocyklem przy większych prędkościach zaczyna być męcząca. Zaczynając od tej kanapy, poprzez pozycję i kończąc na tym, że w oryginalnej wersji nie mamy szyby, która moim zdaniem tu bardzo mocno by się przydała. Jonasz do nas z Krotoszyna zrobił jakieś 70-80 km. I w tym momencie już mu nie zazdroszczę, tym bardziej, że zaczyna padać. Więc też zaczyna się ciekawie. Myślę, że powrót tym motocyklem do domu będzie dużą przygodą dla Ciebie. Na pewno będziesz to bardzo długo wspominał. Nagrania z motobandą, jak to było, jak to bardzo doceniamy. Wy remontu silnika ogólnie nie robiliście.
Nie, nie, nie. Silnik nie był otwierany, nie?
No. A ma 70 tysięcy. Zastanawiam się, czy to jest prawdziwy przebieg, ale chodzi dobrze.
Tego też nie wiem.
I ostatnia rzecz w sumie, o której zapomniałem powiedzieć i którą na samym początku zauważyłem, to to, że się bardzo szybko z prawej strony zaczyna ciepło robić od silnika, nie?
Tak.
No, więc latem myślę, że trzeba mieć do jazdy po mieście jakieś mocno wentylowane obuwie, bo <laughs> może być ciężko, jak zdejmiecie but, to tam... No. Jeśli chodzi o neutralny bieg, nie trzeba go szukać. Czasami bym powiedział, że wchodzi aż za chętnie. Jeśli chodzi o hamulce, bardzo często pojawia się opinia o tym, że hamulce w tym motocyklu są słabe. Za słabe do tej maszyny. 180 kg, jeśli chodzi o wagę motocykla na sucho, są wystarczające. Tylny hamulec, przypominam, to są lata 90., a tam mamy tarczę i tarcza z tyłu bez problemu, z tymi bardzo kolorowymi zaciskami, bo nie wiem, czy ich zauważyliście, to są żółte zaciski z przodu, z tyłu, w oryginale tak nie było. Jonasz stwierdził, że pasuje to do czerni. Jedyna <laughs> wada jest to, że nie ma tego ABS-u i każde hamowanie przodem wiązało się z uślizgami na kanapie, jazdą przód, tył i parę właśnie razy przez to zaliczyłem uderzenie jajkami o bak. Co Ci się najbardziej w nim podoba?
To, że jeździ. A najmniej ci coś się w nim podoba? Kanapa jest duża i w sumie jest wygodna. Ale tutaj jakby zalety tej kanapy się kończą. Jest bardzo śliska. Każde dodanie gazu, każda gdzieś tam redukcja, hamowanie. Po prostu jeździmy po tej kanapie przód, tył. Bardzo często nasze jajka mają spotkanie z bakiem. Parę razy mi się to dzisiaj zdarzyło, na szczęście niezbyt mocno. Kolejna rzecz, pasażer tutaj myślę, że ma bardzo ciężkie życie. Jedyne to, że faktycznie mamy z tyłu ten uchwyt i to jest spoko.
Yeah!
Przytrzymamy się z tyłu, choć też taka pozycja tylna na dłuższą metę może być po prostu niewygodna, dlatego pasażer bardzo często przy jeździe spotyka się z prowadzącym. A jak już bym przerabiał ten motocykl, to pierwsze, co zmieniłbym w tym motocyklu, to nie lakier, nie lusterka, nie manetki, nie wiadomo co, tylko zmieniłbym kanapę. Też na jakąś oldschoolową, ale trochę lepiej wykonaną i taką, po której się po prostu nie będziemy ślizgać. Ten motocykl ma jedną rzecz, której nie znajdziemy w większości dzisiejszych motocykli, no głównie nakedów. Centralną nóżkę. Kurde, to jest element, dzięki któremu dokonasz sam, nie wiem, smarowania łańcucha, tam wymiany jakichś elementów. No. Tutaj mamy motocykl praktycznie z początku produkcji, z dużych zmian. W późniejszym czasie dorzucili chłodnicę oleju, bo standardowo ogólnie silnik chłodzony jest powietrzem. Największa zmiana, jeśli chodzi o ten motocykl, to oczywiście powstanie wersji F z owiewką. Konkurencja do tego motocyklu to m.in. Kawasaki er-5, czy też bardzo popularna i bym powiedział bardziej taka kultyzowana Honda cb 500. Ten to jest taki właśnie osiołek roboczy, a Hondę cb 500 to ja chcę, bo sobie odnowię, odrestauruję i będzie. Często jest tak, że ktoś, kto kupuje ten motocykl, nie dba o niego. Daje za niego bardzo małe pieniądze i może nie wymienić w nim płynu hamulcowego, oleju, opon.
To się tyczy każdego używanego.
No dobra, no ale kupujesz motocykl za 3000 zł i tutaj jakakolwiek podstawowa naprawa, wymiana czegokolwiek czy serwis, to jest już jedna któraś tam wartości tego motocykla. Co za tym idzie, jeśli ktoś kupuje tani motocykl, bo szukał taniego motocykla, to bardzo często nie będzie po prostu w niego inwestował. I podsumowując, podsumowanie, narzekają ludzie na różne rzeczy. Tak jak mówiłem, na ten fotel, na słabsze hamulce, na to, tamto, wamto, ale zawsze na samym końcu komentarza znajdziemy podpis w stylu: jest to fajny motocykl, polecam ten motocykl, kupiłem większą maszynę, ale mimo wszystko Suzuki zostaje w moim garażu i od czasu do czasu lubię na niego wsiąść.
Właściciel tego motocykla kupił go za około 3000 zł. Wahania, jeśli chodzi o cenę tych modeli, zaczynają się od około, znalazłem za 2000 zł, do takiego 4-5 tysięcy, wiadomo, zależy wszystko od rocznika. Najdroższe sztuki, czyli te najnowsze tam z 2007-2006 roku, nawet w okolicach 10 tysięcy złotych. Przez to, że jest ich tak dużo, można pomyśleć, że ten motocykl nigdy nie stanie się youngtimerem, ale z drugiej strony myślę, że za parę lat wtedy się ludziom przypomni o Suzuki GS 500, o tych wszystkich historiach, jak zaczynali swoją przygodę, że to był ich pierwszy motocykl i nie był plastikowy i co najważniejsze, co możecie zobaczyć na tej tutaj plakietce, czyli Hamamatsu, Japonia. To jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, wiadomo, wszystkie są ważne, o której mi się teraz przypomniało i coś, o co dużo ludzi, nad czym na pewno dużo ludzi się zastanawia. Wysokość tego motocykla. Ja nie mam dużo wzrostu, 1,72 m, właściciel ma jakieś 1,80 m. Ogólnie jeśli chodzi o wysokość nóg, to ja, jak widzicie, noga jeszcze ugięta, stopa płasko na ziemi, więc motocykl, myślę, że jeśli ktoś ma 1,65 m wzrostu, może troszkę mniej, śmiało nie będzie problemu. Dlatego też patrząc po internecie, ten motocykl jest bardzo częstym wyborem pań, właśnie ze względu na wysokość. To tyle, to tyle. I myślę, że to już, <laughs> miejmy nadzieję, że była ostatnia dogrywka i kończymy. To nara.